Cześć, witam na kanale Ostry Gwint i dzisiaj jesteśmy na wyjątkowym wydarzeniu, a mianowicie D T F Industry Day, prawda? Tak to się nazywa. Z nami jest Paweł Łukasik, wszyscy go znają, więc nie trzeba go przedstawiać.
Cześć, witajcie. Bez przesady.
No jak to bez przesady, cała Polska tobą żyje. W związku z tym y, dzisiaj jesteśmy na fantastycznym wydarzeniu D T F-u. Zobaczymy, co mają w swojej ofercie, no i postaramy się wam to pokazać. Idziemy?
Jasne. Jeżeli mogę tylko dodać, nie jest dla mnie zaskoczeniem, że Mateusz razem z całą swoją ekipą poszli w tą stronę. Ja zawsze będę pełen szacunku dla ludzi, którzy dzięki bardzo wielkiej swojej pracy, determinacji doszli do takich sukcesów.
I determinacji.
Nie tylko pod kątem szkoleniowym, ale to, co w tej chwili robią pod kątem produktowym, jest to ewenement na skalę całego kraju.
Mhm.
Także trzymam kciuki, biję brawo i mogę być tylko zaszczycony, że tutaj dzisiaj jestem tak, w tak zacnym gronie, bo wydaje mi się, że ta ekipa, którą D T F tutaj zaprosił, ściągnął, to jest kwintesencja strzelectwa, rozwoju strzelectwa, propagowania posiadania broni w kraju. Także zapraszamy, chodźcie z nami dalej.
Lecimy. No skoro D T F, no to co? Mamy tłumiki Acherona, ponieważ D T F jest importerem i dystrybutorem tych tłumików. Rewelacyjne tłumiki. Oczywiście każdy musi sobie sam jakby dostać do swojej broni, ale wiemy, o co chodzi. Bardzo dobry produkt. Yy, kolega z Kolby.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Yy, oczywiście P D P, Waltery. Powiem wam jedną rzecz, że te P D P to jest
Ale on jest lżejszy niż wygląda, nie?
Tak, tak, zdecydowanie. Rewelacja. To, co mnie bardzo interesuje w tym całym myku, to ten produkt. Czyli Modular Gas Control. Nazywa się Rifle Speed. Rewelacyjny blok gazowy, regulowany na różne długości luf. Oczywiście w zależności od tego, jak sobie skonfigurujemy, tak będzie nam wygodnie, ale nastawianie, teraz zresztą pokażemy to na karabinku, jakby regulowanie przepływu gazu jest fenomenalne. Fantastyczny produkt. Zgadza się?
Oczywiście!
Ja uważam, że to jest,
Nie jestem w ogóle stronniczą osobą, są zajebiste.
ale jednocześnie jesteś tym, który powinien jakby uwiarygodnić to. Czy to będzie we wszystkich produktach waszych?
Tak we wszystkich?
No.
Czy na karabinkach będzie to zamontowane?
Tak.
Tak.
Okej.
Inaczej, domyślnie na razie jeszcze nie planujemy wersji, które będą wychodziły, natomiast nie ma problemu, żeby u nas karabinek zamówić.
Okej. Z tym.
Z tym. I w sklepie ktokolwiek, któregokolwiek z naszych partnerów, jeżeli taką wyrazicie, że tak powiem, chęć, to nie ma problemu, żebyśmy taki karabinek dostarczyli.
Chęć? Okej.
Z tym zamontowany.
Ja, ja autentycznie wam powiem, że ten produkt widziałem ile, ze, bo to ma ze dwa lata, nie? Na którymś z SHOT Show było to pokazane i pierwszy raz jak zobaczyłem, na jakiej zasadzie to działa i funkcjonuje, to to jest big wow. Ja w ogóle zastanawiam się, czy ja sobie czegoś takiego nie kupię, tylko jeszcze się muszę zastanowić, do jakiego, do jakiego karabinka.
Polecam, bo on na przykład z dziesięciu i pół calowych A R-ów, które są cholernie przegazowane, robi gazówkę. No. Dalej trochę gazu wraca z dziesięciu i pół cala na nich, natomiast to jest zupełnie inne.
To, to już jest dostępne?
E?
Tak? Czyli u waszych partnerów mo- można już coś takiego kupić?
Można już zamawiać, my cennik już im wysłaliśmy wszystko. Wiadomo, trochę z racji, że tutaj wszystko szybko się dzieje teraz.
To
Nie byliśmy jeszcze w stanie i trochę materiałowo tutaj, jeżeli chodzi o marketing, tego podgonić. E, natomiast cenniki, wszystko jest już gotowe, więc w sklepach, które są naszymi partnerami, jak najbardziej. Śmiało.
polecam. Dodatkowo w ofercie mają Rice Triggers. Ciekawe spusty. Mamy tutaj demonstratory. Wow. Bardzo fajny spuścik. Rewelacja. Fakt faktem, tu jest odbijak, więc, ale sama praca jest jednooporowy. Ciekawe, czy mają jakiś dwuoporowy. Nie, wszystko jednooporówka póki co. O, tu mamy dwuoporowy, czyli to, co my lubimy. Zobaczcie, jak pracuje.
Super.
Wszystkich spustów. Ten najfajniej pracujący.
Ten dwuoporowy?
Tak.
Tak?
To jest, żeby ci nie okłamać, poniżej ośmiuset złotych masz go.
Okłam, okłam.
Bo teraz wyleciałem totalnie poniżej.
osiemset złotych?
Filip, przypomnij mi, ile raz to kosztowało? Ja miałem kosztować. O, widzisz, nawet poniżej siedmiuset.
Poniżej siedmiuset złotych.
Poniżej siedmiuset złotych super spusty. One są w waszej dystrybucji, tak?
To jest ten sam układ jak z tym, z, z Rifle Speedem. Jeszcze nie pytaliśmy po prostu tego, bo na razie zapchaliśmy się wszystkim.
To jest bez znaczenia, natomiast chodzi o to, że D T F y, Industries, tak?
Natomiast tak. Solutions, D T F Arms, D T F Protection,
Czyli a, to teraz już można powiedzieć, grupa D T F ma w swojej ofercie mnóstwo fajnych, fajn, <laughs> dokładnie, ma w swojej ofercie mnóstwo fajnych rzeczy, między innymi te łoża.
trochę jak P G Z.
To jest wasz projekt, prawda?
Tak, łoża to jest to, co Mateusz tam mówił, one są montowane fabrycznie z H D R-ami.
Mhm.
Natomiast mamy jeszcze, nie zabraliśmy ich, dedykowane łoża do Rifle Speedów i one są tam zamontowane na jednym z karabinków.
Okej.
I one też będą na szparagu, o którym mówił Mati.
Wy, wypikamy to, bo, bo projekt jest tajny, tu nie możemy.
Spoko. Nie wiedzą, o co chodzi ze szparagiem. To wkrótce. E, tak, ale jak tam zerkniesz sobie te karabinki z, z innymi łożami, to są z tymi łożami dedykowanymi do, do Rifle Speeda. Oczywiście łoża można sobie kupić po prostu. Chcesz sobie na karabinek założyć, nie ma problemu.
I też są w, w ofercie takiej, nazwijmy, detalicznej, tak? Super, przejdźmy do tego karabinka, bo jestem ciekaw, jak ten blok gazowy działa.
Chowaność tego urządzenia polega na jednej rzeczy. Chcesz to rozmontować? To jest bardzo proste. Ciach do tyłu, jego po prostu rozkręcasz. Teraz go nie zdejmę, bo jest urządzenie.
Bon appetit.
W każdym razie, tu wszystko zobaczysz. To nakręcasz na ten element, tu masz ten cały element, który się reguluje, ten plunger, który zasłania otwór gazowy przy regulacji i sprężynę. To jest raz, to są jedyne elementy w tym bloku. No i oczywiście śruby, które są od spodu.
Czyli banał.
Banał.
Wiecie, co jest fenomenalne jeszcze w tym bloku gazowym? Że w zależności z jakiej amunicji strzelasz, czy z, nazwijmy to, P M C, czy z Fiocchi, czy z, jakiej, czy z G G G, jakiejkolwiek, możesz sobie pod daną amunicję, bo wiadomo, że każda amunicja ma swoje, jakby swoją energetykę, więc możesz sobie nastawić jak chcesz pod każdą amunicję. Krótko mówiąc, na siódemce lata Super P M C, na ósemce lata G G G, a powiedzmy na jedynce będzie fenomenalnie latała Fiocchi. Możesz to zrobić sam, nie zastanawiając się, jak sobie dobierać amunicję. Krótko mówiąc, na poziomie karabinka tak naprawdę parametryzujemy ten karabinek, a nie zastanawiamy się, z czego strzelamy.
Gorąco Was do tego zachęcam, bo jest to produkt przede wszystkim niekoncesjonowany, co to znaczy, możecie go sprzedawać wszystkim, wszędzie i zawsze. Jest to jedyna kamizelka w Polsce, która jest wyprodukowana nowa, z gwarancją, jest przetestowanym i zweryfikowanym rozwiązaniem antybalistycznym. Postanowiliśmy przelać odrobinę naszej wiedzy i doświadczenia na to, żeby stworzyć taki produkt na rynku cywilnym, który byłby stworzony jako produkt dedykowany i wysokiej klasy. To jest to, co niestety nam wyparowało dosłownie. Kamizelka, tak samo jak każdy wkład antybalistyczny z D T F Protection, przychodzi zapakowany hermetycznie. Co to znaczy? Możecie go włożyć w poszewkę, przymierzyć na sobie, tak? I jeżeli go nie rozpakowaliście, a rozmiar nie okazał się ok, czyli nie ma odpowiedniego overlappingu, bo kamizelka daje trzysta sześćdziesiąt stopni ochrony, ma ładne zazębienia na bokach, więc jeżeli nie ma odpowiedniego overlap-, overlappingu, czyli tego nałożenia się wkładów na siebie, możecie tę, tę kamizelkę odesłać i ją wymienić, nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli tak, więc mam karabinek z lufą długości trzynaście siedem, zaraz Wam pokażę rozwojową wersję tego karabinka, na co nam ta lufa też pozwala i czym się troszeczkę, e, czym się tak naprawdę kierowaliśmy, kiedy w to, e, kiedy zdecydowaliśmy się na tę długość lufy. Poza tym, jeżeli chodzi o system gazowy, który to zastosowaliśmy, zastosowaliśmy, jesteś, zastosowaliśmy, tak, jesteśmy w stanie zrobić tak, że ten karabinek jest bardzo dobrze dogazowany na systemie midlength, czyli na pośrednim systemie gazowym, co w przypadku lufy dwanaście i pół już nie jest takie proste, tak? A w przypadku czternaście i pół już jest też takim tam tak naprawdę standardem. Więc mamy pośredni system gazowy, lufy o bardzo specyficznej długości. Następnie mamy łoże w karabinkach H D R, które jest bardzo ładnie odciążone, ale jednocześnie usztywnione u nasady. Kolejna kwestia jest taka, że ten karabinek bez niczego, z ciężką kolbą B pięć Systems, bo to jest dobra kolba, ale niestety też dość ciężka SOPMOD, w lufie trzynaście siedem waży dwa tysiące osiemset gramów. Teraz tak, jeżeli chodzi o to, co tutaj widzicie, czyli komorę spustową i komorę zamkową, bardzo totalny klasyk, to jest komora, która jest robiona z odkówki, która jest po prostu klasycznym systemem A R piętnaście, natomiast skrywa w sobie dość przyjemne elementy. Pierwszym takim elementem jest spust, to jest po prostu poprawiony milspec. Co to znaczy? Nazwaliśmy go Enhanced Combat Trigger, to jest po prostu spust, który jest wypolerowany i ma założoną progresywną sprężynę kurka. Co to znaczy? Zdarzało nam się, że mieliśmy karabinki z bardzo dobrej jakości spustami, takimi topowymi, powyżej tysiaczka włożonego, i ktoś wziął te karabiny, nie wiedząc co jest gdzie, a brał ten i miał takie, o, ten jest zajebisty. I dlaczego tak jest? Bo tutaj mamy taki komfort, że jak ja naciskam na ten spust, to ja czuję, że go przesuwam. I strzelec ma taki komfort, że on wie, że coś się dzieje, więc nie pojawia się u niego naprężenie, które doprowadzi do zerwania strzału. Bardzo łatwo strzela się z tego celnie osobom, które zaczynają swoją drogę ze strzelaniem, ale też osobom, które mają dobre doświadczenie. Jesteśmy w stanie na tym spuście wykręcać splity na spokojnie zero trzynaście, zero czternaście dla takich wariatów, którzy chcą strzelać szybko. Można z tego strzelić drilla poniżej sekundy. Yy, mamy to nagrane.
I te karabinki są po to, że dla ludzi, którzy strzelają dużo i chcą strzelać dużo. Dobra? Też pamiętajmy o tym. I to nie jest tak, że dla każdego ten karabin jest niezbędny, ale jeżeli ktoś chce trenować dużo i mieć spokój, że ten karabin będzie działać i go nie zawiedzie wtedy, kiedy powinien, to po to tak naprawdę przygotowaliśmy wersję H D R. Będziecie mieli dzisiaj okazję te karabiny zobaczyć, poznać naprawdę z bliska. Ok?
Nie, no przecież no to jesteśmy na imprezie wspólnej z D T F-em, tak?
Dokładnie.
Industry Day. Impreza naprawdę fajna. Matt pokazuje dużo ciekawych zabawek. No ale siedzimy sobie tutaj z, z naszym krajowym U F O.
<laughs> Zgadza się. No, czekamy, czekamy na burgera. Chłopaki już chyba zamówili, tak?
Tak, tak, będziemy jeść.
No ten, ja dopiero idę. No cóż, zjemy, postrzelamy, zobaczymy. Fajne sprzęty, wszystko ciekawe.
Ja jestem ciekaw tych H D R-ów, bo przyznam się szczerze, że strzelałem chyba raz i to przypadkowo, jak byliśmy chyba w, w Marininie. Natomiast tak, żeby sobie więcej postrzelać, no i tych, te nowe pistolety jestem ciekaw, jak wyglądają.
Tak, tak. Ja nie miałem do czynienia w ogóle z nowymi pistoletami, wyglądają fajnie. Ja w ogóle strzelam z polimerowych pistoletów, takich wiesz, klasyki, takiej ta, tanich wołów roboczych, tutaj jest coś, coś innego.
Tak.
Zobaczymy, na pewno będzie to ciekawe. H D R-y, bardzo spoko karabinki, też miałem do, do czynienia z nimi.
No fajnie, pra-, fajnie pracuje i fajnie pracuje.
Fajnie, fajnie złożone. Fajnie zło, złożone. Widać, że tutaj Mateusz dużo serca pracy włożył w to, żeby to z głową było złożone, doceniam.
Ale powiem Ci, wiesz co na mnie największe wrażenie zrobiło z, te, z tego wszystkiego?
Mhm.
Regulowany blok gazowy.
Fajny jest, no, fajny jest.
To jest petarda. Ja uważam, że i w stosunkowo racjonal-, racjonalnych pieniądzach, bo około tysiąca, tysiąc z hakiem chyba będą kosztować, czy już kosztują. Natomiast uważam, że ten regulowany blok gazowy to jest w ogóle coś fantastycznego, bo tak jak powiedziałem, nieważne jaką kulkę weźmiesz, nieważne czy będziesz na tłumiku pracował, zawsze, zawsze sobie go odpowiednio doregulujesz.
Tak, no i tym bardziej, że ma tego bleed-offa od razu przy tłumiku wywala te, te gazy.
Tak.
No, fajny produkt, to czegoś takiego za bardzo nie ma, także na pewno fajna nowość, nie? Coś można wrzucić. Im więcej tego sprzętu, tym lepiej dla nas, będziemy testować, będziemy działać. Także cóż.
Ale dla widzów naszego kanału powiem jedną rzecz, że będziemy mieli film o ciekawej broni, ale będziemy sobie strzelać na strzelnicy właśnie od Przemka U F O.
No, no to... No ja, ja tu serdecznie chłopaków zapraszam, także będziemy działać.
Ja jestem ciekaw, bo my będziemy mieli naprawdę fajny egzemplarz i yy, będziemy, no miło by, by nam było, jeśli byś wziął go w swoje ręce, sprawne, i powiedział, jakie masz stanowisko, to znaczy jak on pracuje, bo to będzie naprawdę ciekawy egzemplarz.
No. No. Nie ma problemu. No to, no to czekam. Ja widziałem, że macie dużo, dużo naprawdę ciekawych sprzętów, także yy, cóż, no będziemy działać. No.
Tak jest.
<laughs> Dobra, narka.
Cześć.
Organizator imprezy? Fa-
Tak, ja się angażuję.
tak.
Tak, to jest <laughs> idealny ejection po prostu w kamerę.
Michał sobie sprzęt popsuje. Michał sobie popsuje sprzęt.
To jest trzynaście. To jest karabinek z pudełka.
Najważniejsze, że rośnie nam jakość produktu.
Tak, tak.
Byle co już tutaj nie wejdzie.
Tak, no nie?
Nie ma najmniejszej takiej możliwości. Ten karabinek Mata, ten H D R, ta podstawowa wersja, no całkiem przyzwoity jest.
No, bardzo.
No i z czego najlepiej?
Z czego najlepiej? trzynaście i siedem z tłumikiem.
Chyba tak.
Bajka.
Mi się też wydaje.
No naprawdę, bardzo fajnie, że ten tłumik nie jest flow, tylko jest zamknięty i naprawdę cichutki, przyjemny, nie?
No, to pobyliśmy na imprezie D T F-u. Rewelacyjna imprezka, naprawdę bardzo fajnie. Super produkty, jeżeli chodzi o jakość, jeżeli chodzi o rynek, jak najbardziej. Tłumiki Acherona, regulator gazowy oraz cała inna. Co? Co to jest?
Panowie zamawiali Ubera?
Dokładnie poproszę do Warszawy.
<laughs> Dobrze, to zapraszam.
<laughs> Jo.
Nara, cześć.
Michał Kwiatkowski też odwiedził tą imprezę. Naprawdę było bardzo fajnie. Dużo strzelania, dużo prezentowania produktów z oferty D T F-u. Naprawdę wysokojakościowe produkty. Ten, kto chce mieć doskonale skrojony sprzęt, wyposażony oraz przede wszystkim dobrze strzelający, jak najbardziej powinien skorzystać z oferty Mata i z oferty D T F-u. No i co? <clears throat> My na pewno będziemy bywać na tego typu imprezach organizowanych przez Mata i przez generalnie D T F, właśnie po to, żeby mieć okazję i możliwość jakby obcowania ze sprzętem z najwyższej półki. A teraz wracamy do Warszawy. Cześć!